Witam wszystkich, w tym odcinku przedstawię Wam opuszczony hotel. Teraz widzicie na zdjęciu, jak wyglądał wcześniej ten hotel, a teraz widzicie, jak wygląda aktualnie. Niemniej miejsce fajne, także zapraszam do obejrzenia. Także witam w hotelu Murat. Tak wygląda wejście, jak widać na schodach. Jest jeszcze, zostało trochę marmuru, który został w części już rozebrany. Takie schody są tutaj, a przynajmniej były. Jak widać miejsce, widać, że jest opuszczone już dłuższy czas i że lokalizacja, że tak powiem, została udostępniona. No gdyż jest już trochę zdewastowane. Żałuję, że tutaj wcześniej nie przyjechałem, ale jak mówi się, trudno. Idziemy najpierw w lewą stronę. Tutaj jak widać też takie schody. I tutaj są pokoje hotelowe. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo tutaj jest szum od ulicy. To chyba taki mniejszy jakiś pokoik. O, tutaj taki większy. Dwupokojowy aż. Dwa pokoje i łazienka. Tutaj wanna stała. O, jakieś resztki instalacji jeszcze. Ale jak widać, dużo rzeczy jest już stąd, że tak powiem, wyniesione. Idziemy do kolejnych pokoi. Czy one będą tak samo? Nie, ten jest mniejszy, tu jest tylko prysznic i jeden pokój. I tutaj też taki mniejszy, czyli z brzegu był jeden taki większy, a reszta jest taka sama. Mam nadzieję, że mnie zaraz nie zaskoczy jakiś bezdomny. Przecież bym się nie zdziwił. Pokoje wyglądają identycznie. No cóż, tak wygląda lewe skrzydło na parterze i idziemy dalej. Tam już byliśmy, gdzie były te pokoje. Tutaj jest wejście na piętro tymi schodami. I jak pójdziemy w prawo od wejścia, mamy taką salę, pewnie była to jakaś taka sala bankietowa.
Tam jest kuchnia, zaraz pójdziemy i jest wejście na górę i w tym momencie teraz pokażę wam, co jest na górze. Tak wygląda góra tego miejsca. Nie wiem, do czego mogło to służyć, ale nie wiem, może koncert jakiś, coś takiego? No nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, do czego to mogło służyć. I przechodzimy teraz do kuchni. Najpierw do pokoju w prawo, który był najprawdopodobniej jakimś biurem, na to wygląda. Tak wnioskuję po wyglądzie tego miejsca. Jakieś faktury tu są, nie będę przybliżał, tam jakieś dane są. Jakieś faktury i chyba książki telefoniczne. No jest trochę tych papierów, ale idziemy teraz do kuchni. Mamy kuchnię. Jeszcze nawet są zdjęcia i to jest fajna opcja. Są zdjęcia, jak wyglądały dania i wtedy goście mogli sobie zobaczyć, jak wygląda naprawdę danie, a nie, które zamawiają, a nie zdjęcie z Google czy zdjęcie idealnego dania, tylko po prostu takie typowe danie. I tutaj mamy teraz kuchnię. Widać, że już się wandale trochę tym miejscem zajęli. Trochę bardzo. Na ziemi wszędzie jest gruz, ceramika z potłuczonych pewnie toalet, zlewów itp. O, tam jest wejście do piwnicy. To nas jak najbardziej interesuje, ale za chwilę. I ceramika, gruz i trochę papierów jest. Jeszcze czytałem w wiadomościach, to było jakiś rok temu, że tu był stos takich jakichś różnych papierów z wrażliwymi danymi i ktoś wezwał policję i ta policja to zabezpieczyła, coś takiego. Tutaj mamy windę, taką do jedzenia. I tu jest balkonik. Pewnie tutaj przyjeżdżały dostawy do kuchni. Hotel nie taki mały, jak widać. 3 gwiazdki miał. Do tamtej części zaraz pójdziemy, ale teraz wracamy tu. No to tutaj są takie pokoiki. Nie będę już zaglądał do każdego, ale widzicie, jak to wygląda. Jesteśmy teraz jakby na lewym skrzydle, na piętrze pierwszym. Trzeciego chyba nie ma. I co tutaj było? Za chwilę się dowiemy. Ale najpierw pokażę wam widok jakby z przodu. Od frontu jeszcze raz z zewnątrz wam pokażę oczywiście to miejsce. Ale jak widać, lokalizacja dobra jest. Na hotel. Jest przy głównej drodze widoczny.
I jeszcze nie powiedziałem, dlaczego zbankrutował. Zbankrutował on, <laughs> jak już sama nazwa mówi, z braku pieniędzy. Z tego, co czytałem, po prostu nie dostali właściciele tego hotelu jakiejś tam dotacji. No i tak to się skończyło. Skończyło się to tak jak na załączonym obrazku. Wygląda na to, że tu właśnie taki na tym piętrze, w sensie na parterze było to samo. Z tej strony, na początku taki apartament, a reszta takich zwykłych pokoi. No tak, no w sumie po co kombinować, jak na każdym piętrze można zrobić to samo. Tutaj są już ślady jakieś po bytowaniu bezdomnych. Myślę, że tam ktoś chodzi, ale to tylko pociąg jakiś stukotał. No to już widzieliście, także nie będę już tutaj chodził. Jeszcze trochę nieprzyjemnie pachnie, także idziemy do prawego skrzydła na pierwszym piętrze. I już na wejściu widać księgę z fakturami. Pełno tu jest faktur. Cały... O, tu jest... To pewnie były jakieś biura. Widać po załączonym obrazku, co teraz widzicie na swoich monitorach. Ziemia cała jest w dokumentach różnej maści. Nawet jest taka plakietka z rezerwacją. Pewnie jakaś restauracja tu była. Była na pewno. Musiała być 3 gwiazdki w końcu, to nie tak mało. To teraz pora wyjść na zewnątrz. I tak to tu wygląda, już trochę zarosło. Idziemy po takim podjeździe. Nie wiem, czy to dla wózków było. No taki podjazd, że można było sobie zejść albo zjechać, jeżeli ktoś jest niepełnosprawny, albo z dzieckiem. No i tutaj mamy pełno śmieci. W ogóle dużo, jak zwiedzam opuszczonych miejsc, to jak często są takie jakieś różne części samochodowe, zderzaki i tak dalej. Nie wiem, skąd to się tu bierze, czy po prostu jakieś firmy malutkie, przedsiębiorcy jacyś, że tak powiem, wyrzucają odpadki, bo jest taniej niż na śmietnik, czy nie wiem, z jakichś kradzionych samochodów wywalają niepotrzebne plastiki ludzie, czy co? Nie wiem. I tak wygląda ten hotel z drugiej strony. Tam jeszcze jest napis Hotel Murat i 3 gwiazdki tak w pośrodku tych dwóch wyrazów. I widać był on w takim stylu zrobiony Nie wiem, jak to nazwać. Trochę klasycznym, jak widać takie kolumny się tutaj przewijają. Tu jakiś garaż był. Pewnie właściciel sobie wjeżdżał swoją furą tutaj. I będą tutaj chyba, to jest takie całe skrzydło z pokojami hotelowymi. No to wygląda. No to idziemy je zwiedzić. Już widać, że się pomyliłem na wejściu, bo tutaj już będzie tak pół na pół pewnie. Będą pokoje i jakieś sale takie. Tutaj jest taka większa sala. I tu mamy windę, proszę Państwa. Raczej szyb windy. A winda jeszcze jest, widzicie? Winda jeszcze jest. Szkoda, że się to tak wszystko tutaj zmarnowało. Jeszcze wam powiem, że tutaj było ogólnie 57 pokoi, 1, 2 i 3 osobowych i 4 apartamenty. Czyli całkiem sporo mi się wydaje. I łącznie to były 173 miejsca noclegowe. Tutaj będą w ogóle dwa piętra. I tutaj są windy jeszcze. A czy tu są jeszcze windy? Nie ma windy. Tam była winda jeszcze w tym szybie, a tu już nie ma. W ogóle na ścianach tych takie fajne są malowidła, malunki, obraz. Nie wiem, jak to nazwać. Sztuka. I chyba też tu jest marmur na schodach. Wchodzimy na drugie piętro. Tutaj pewnie był coś w stylu tego klubu, czy coś takiego. Sala bankietowa. Czy coś w tym stylu właśnie. Pokoi tutaj nie widzę. I są takie ogólne łazienki, czyli był właśnie tutaj... O! Tu już wiemy, tutaj było właśnie taka sala jakaś. Wygląda na to, że bankietowa, taka duża, albo konferencyjna. Nie wiem. I wygląda na to, że tutaj jeszcze była druga kuchnia, tam w tym głównym budynku, że tak powiem. I w tym drugim też była kuchnia. Tam w ogóle przyszli ludzie na paintball się postrzelać. Także jak widać, miejsce jest często uczęszczane przez różne osoby. Jeszcze na koniec obiecana piwnica w prawym skrzydle na parterze. I czy coś tu będzie ciekawego?
Wygląda na to, że nic tutaj ciekawego zbytnio nie ma. Ale piwnica jednak robi wrażenie, spora jest całkiem. Pewnie tutaj, jeżeli była na górze, nad nami jest teraz kuchnia, to pewnie tutaj były jakieś takie magazyn do kuchni, coś takiego, składzik, wiecie, o co chodzi. Jeszcze rzut oka na to, jak wygląda sam hotel z zewnątrz. Jak widać, robi spore wrażenie, tu jest droga ruchu, także jak mówiłem, lokalizacja na hotel fajna, ale niestety zbankrutował.
To by było też na tyle z tego miejsca. Jeżeli film Ci się podobał, pamiętaj, żeby ocenić film i subskrybować kanał. Cześć!